Jeżeli czujesz, że ogarnia cię chaos i pragniesz znaleźć porządek w tym chaosie, to mogę ci pomóc. O tym, od czego zacząć i w ogóle o czym jest ten porządek w chaosie, opowiem za chwilkę. Ale najpierw. Nazywam się Karolina Głogowska, jestem terapeutką ustawień systemowych, psychotraumatolożką. Przez 13 lat pracowałam jako lekarz dentysta i ortodonta holistyczny. Wspominam o tym, bo chcę, żebyś wiedział, że dobrze znam ludzkie ciało i rozumiem mechanikę ciała, ale i ustawienia tego, co nam w duszy gra, nie są mi obce. Zatem chcę Ci opowiedzieć o porządkach miłości i porządkach pomagania według Berta Hellingera. To piękne narzędzia pomocy w nurcie ustawień systemowych. Chaos, który przyniesiesz lub który już przynieśli ludzie, udało mi się zauważyć, nazwać i te systemy zaczęły się porządkować w naturalny sposób. Moja funkcja polegała na tym, że towarzyszyłam osobie, która coś przeżywa i nie umie temu nadać znaczenia, nie może znaleźć sensu i przyczyny. Cały proces ustawienia tego chaosu, który wnosi klient, jest zupełnie spontanicznym ruchem ciał osób, które w postaci jakiegoś swoistego teatru reprezentują to coś, co nazwał klient. Wyobraźmy sobie, że siedzi grupa osób w kręgu, obok mnie klient i nazywa, że czuje ogromny chaos i chciałby zaprowadzić w tym chaosie, który ja czuję, że aż cała się trzęsę wraz z klientem wewnętrznie, uporządkować, nadać temu sens. I zapraszamy reprezentację klienta na środek. Czasami klient sam wybiera jednego z reprezentantów. Innym razem ktoś czuje, że chce wejść do pola. Czasami ja czuję, że ktoś pięknie będzie prezentował tą rolę. Możemy ustawić na początek samego reprezentanta klienta, to znaczy zaprosić go, żeby zaczął się poruszać w polu. Czasami dużo daje zobaczyć siebie w sposób, który możemy nazwać pozycją obserwatora. Ktoś jest na scenie i wczuwając się, prezentuje jakieś zachowanie, jakieś stany emocjonalne. Możemy zaprosić chaos, zwykle system, mamę, tatę, dziadków, czasami rodzeństwo. Coś się wydarza, niekiedy przypomina to szaleństwo, wszyscy chodzą, niektórzy poruszają się bardzo nerwowo, być może ktoś krzyknie. Czasami ktoś się położy, czasami prawie wszyscy leżą. Klient mówi o chaosie, a w polu wszyscy leżą. Tak jakby chaos był jedynym żywym ruchem w systemie tej osoby, jakby to poczucie chaosu miało ożywić tych wszystkich. Różne są dynamiki. Budzą uczucia i ja nawet poczułam te uczucia, chociaż nie myślę o konkretnej osobie. I te uczucia prowadzą nas do czegoś, jak to zostaje nazwane. Na przykład tak jak mi przyszło przed chwilą, że wszyscy leżą, a w nim chaos, czyli widzę, że w tobie jest to żywe, że oni wszyscy jakby martwi. To porusza klienta, czasami zapłacze, czasami ktoś się podniesie. Ludzie niczym ptaki w kluczu zaczynają stawać za reprezentantem klienta. On się może oprzeć, odprężyć. Coś się porządkuje. I klient może poczuć ulgę. Pytam, jaka była mama. Często w takiej sytuacji chaosu. Krzyczała. Była szybka. Ciągle pracowała. A ja mówię, o. I ten gwałtowny ruch jest w tobie, w tym poczuciu chaosu. Ja mówię, a dlaczego w twoim polu wszyscy są tacy jakby martwi? Tato chorował i zmarł, gdy byłem mały. Mama była z tym wszystkim sama. Trochę, trochę jakby jej nie było, trochę jakby była i mamą, i tatą. Trochę było nie do wytrzymania, a trochę próbowałem to uratować. Czyli zabrakło struktury, nie było tego pierwiastka męskiego, który mógłby zaprowadzić wspomniany porządek w chaosie. Archetyp męski to struktura, porządek, archetyp żeński chaos. Tak, mama i tato. Oczywiście są rodziny, że to jest na odwrót, czyli ta dynamika pomieszania idzie jeszcze wcześniej.
W każdym systemie to jest trochę inaczej. Pomylenie, pomieszanie, odwrócenie ról i znaczeń niestety jest powszechne. Jest nad czym pracować i jest świetny sposób, żeby coś w sercu się zmieniło. Mówię do klienta, powiedz do swojego reprezentanta, widzę cię. I ty, widzu, też możesz tak powiedzieć do siebie, do siebie samego, do siebie samej. Widzę cię. I spróbuj to poczuć, choć nie ma przed tobą reprezentanta, że naprawdę patrzysz na siebie w tej chwili i widzisz, jakie to życie było skomplikowane, ciężkie. I ja też to widzę. Jestem tu z tobą. To się już skończyło. Dopełniło się. I przychodzi uczucie, jakby z ciała coś zeszło, jest lżej, spokojniej i na ogół klient wzdycha. Może i tobie się udało coś puścić, słuchając jedynie opowieści. To nawet nie było twoje ustawienie. To jest oczywiście jedna z wielu opcji, jak porządek chce się pojawić w twoim życiu, w twojej przestrzeni i o tym, że razem, patrząc na ten chaos, możemy nadać mu sens i znaczenie. Zapraszam Cię serdecznie do przestrzeni ustawień rodzin Berta Hellingera, do ustawień systemowych. Razem patrzymy na to, co się Tobie dzieje. Razem wytrzymujemy ciężar, napięcie, uczucia, aż to się dożyje. I wtedy przychodzi nowa energia. Tak jakby w tobie był ten porządek. A jak ty z pozycji klienta zaczynasz to czuć, to i w polu to widać, że ta energia się podnosi i ustawiają się przodkowie za tobą, za twoim reprezentantem, reprezentanci rodziców, dziadków, pradziadków. Czasami to jest naprawdę wiele pokoleń. Często klient Ty jako klient możesz to zrobić, stanąć na swoim miejscu zamiast reprezentanta. I być może pierwszy raz w życiu poczuć, że masz oparcie w swoim systemie, że oni za tobą stoją murem. Że ten chaos w twoim sercu jest już porządkiem. Daje to na ogół energię do działania, że już można do czegoś stanąć, pójść. Zatem porządek w chaosie przychodzi poprzez ciebie do twojego systemu. Zaczyna się to od ciebie. Często słyszę, że twoja zmiana lub zmiana tego klienta, którego mam na myśli, sprawiła, że ktoś jeszcze się zmienił, że mama go inaczej traktuje, partner, tato, że jakieś przyjaźni odeszły, nowe przyszły, że dziecko jest w drodze, tak, że można było coś począć, że już się pojawiła energia w systemie, coś żywego. Może jakiś projekt, firma, studia, czasem jakiś wyraz aktywności artystycznej. Zapraszam Cię do porządków miłości i porządków pomagania. Szczegóły w opisie.